Rozkloszowane i pani będzie,
Ale ma głęboki dekolt.
Dobra, to, że ja pani powiem, która bardziej mi się podoba, to ma być przede wszystkim pani wybór. To pani ma być przekonana. Pani sobie wróci na spokojnie do domu, przejrzy pani jeszcze raz zdjęcia i przeanalizuje to pani.
Bardzo ładne ramiona, ma pani długą, szczupłą szyję, ma, widzi pani, ma pani stójkę, a jeszcze tej szyi tam ile jest nad tą stójką. Więc, bo czasami jest tak, że po prostu jest in...
która pani podkreśli bardzo talię, żeby pani była aż przezroczysta.
Proszę panią, klasyka i klasyka.
Jest szczuplutka, nie ma co ukrywać.
Elegancka georgeta, e, taka zmysłowość.
Jest księżniczka klasyczna, jakby jeżeli chodzi o klasyfikację. Koronka, błysk, dekolt, V, spódniczka. Pani będzie.